Nowy rok, stare problemy, czyli, czyli ceny żywności wzrosły o prawie jedną czwartą od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tym samym okresie ogólny wzrost cen wyniósł dwanaście procent. Tak wynika z danych Norweskiego Urzędu Statystycznego. Oto kilka przykładów produktów spożywczych, których ceny wzrosły w ubiegłym roku najbardziej. Ogórek prawie dwadzieścia cztery procent, kiełbaski prawie dwadzieścia siedem procent, ryż ponad trzydzieści jeden i pół procent więcej. Jajko jedno prawie czterdzieści procent, a norweska chluba i towar eksportowy, czasami sprzedawany chory i nadgnity, ale jednak chluba, czyli łosoś, podrożał o ponad czterdzieści siedem procent. Nie ma wątpliwości, że norwescy giganci spożywczy zarabiają niezłe pieniądze, ale jednak trzeba, aby być precyzyjnym, dodać, że to nie wyłącznie zjawisko charakterystyczne dla Norwegii. Nie to, że zarabiają, tylko że ceny rosną. Aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, do kliknięcia dzwona, wyrażenia swojej opinii w komentarzu lub nawet do udostępnienia materiału dalej. Dzięki. Podobny rozwój sytuacji obserwujemy i w Szwecji, i w Danii, i w naszej ukochanej Polsce. A jakie są powody takiego stanu rzeczy? Między innymi koszty produkcji wzrosły w całym łańcuchu. Ceny surowców wzrosły. Energia elektryczna też, koszty transportu czy wzrost płac. A i oczywiście korona norweska słabnie. Co można z tym zrobić? Norweska Rada Konsumentów uważa, że konkurencja na rynku spożywczym w Norwegii jest zbyt mała. Trzej dominujący gracze, czyli Norgesgruppen, Rema tysiąc i Coop, mają zbyt małą presję na konkurencyjność i to jest fundamentalna sprawa, ponieważ nie wywierają na siebie presji cenowej. Uważają przedstawiciele Rady Konsumentów, między innymi oni. Uważają również, że władze powinny interweniować. Storting, czyli norweski parlament, podjął jasne decyzje, że ceny żywności, uwaga, nie powinny tak drastycznie rosnąć. Mam nadzieję, że ceny się teraz przestraszyły. Partnerem kanału jest Multinor, który pomoże Ci załatwić wszelkie formalności w języku norweskim. Poza tym może to być również Twoja wygodna platforma do wszelkich tłumaczeń dokumentów, czyli reasumując, załatwisz i urzędowe sprawy w Norwegii, i również wszystko profesjonalnie przetłumaczysz. Oczywiście online. Zespół ekspertów zadba o szczegóły i wyjaśni to, co jest dla Ciebie ewentualnie niejasne. Bez stresu, za to wygodnie. Multinor N O. Norweska policja będzie zatrzymywać i przetrzymywać do dwudziestu czterech godzin dzieci poniżej piętnastego roku życia.
Mają to umożliwić nowe środki dotyczące walki z przestępczością wśród osób nieletnich. Norweska policja w imieniu Ministerstwa Sprawiedliwości zwróciła się do czterech z dwunastu okręgów policyjnych w kraju z prośbą o sugestie dotyczące zmian w przepisach. Obecnie policja może zatrzymać dzieci poniżej piętnastego roku życia na okres do czterech godzin, ale jedynie w celu przekazania ich rodzicom lub opiece społecznej. Dla porównania podejrzany w wieku od piętnastu do osiemnastu lat może zostać doprowadzony do aresztu na dwadzieścia cztery godziny. W przypadku osób dorosłych termin ten wynosi czterdzieści osiem godzin. Policja uważa, że obecne przepisy utrudniają ściganie poważnych przestępstw popełnianych przez dzieci. Młodzi ludzie łamiący prawo są coraz młodsi, a przestępstwa są coraz poważniejsze. Aktualnie dowody przestępstw można zniszczyć, ponieważ podejrzane dzieci, dzieci, bo są małe, muszą zostać szybko odwiezione do domu. Ministerstwo Sprawiedliwości nie wie jeszcze, kiedy nastąpią zmiany przepisów i zmiany prawne. Grupa ekspertów zbada N A V. Norweski rząd powołał grupę ekspertów, która zbada, czy N A V funkcjonuje optymalnie i czy jest dobrze przygotowany na przyszłość. Chociaż wiele rzeczy w N A V idzie dobrze, to wciąż wiele rzeczy w N A V idzie niedobrze. Czas rozpatrywania spraw jest zbyt długi, przepisy zbyt skomplikowane, a Biuro Audytora Generalnego wskazało słabe mechanizmy kontroli wewnętrznej. Jeszcze. To pokazuje, że istnieje potrzeba kompleksowej oceny administracji pracy i opieki społecznej, mówi minister pracy i integracji. Korzystanie z usług N A V musi być łatwiejsze dla użytkowników dzięki szybszym wyjaśnieniom i dobrej pomocy. Musimy też dać pracownikom N A V więcej czasu, aby mogli pomagać większej liczbie osób w pracy, podkreśla pięknie pani minister. Piękne słowa, serce rośnie i teraz na pewno będzie już tylko piękniej, szybciej, a pracownicy będą zarabiać więcej. Norweskie władze przedstawiły zalecenia dotyczące korzystania z urządzeń multimedialnych przez dzieci i przez młodzież. Dokument po raz pierwszy wprowadza jasne limity czasu oraz wyraźne wskazania dotyczące internetu. Wskazania dotyczące czasu, jaki dziecko powinno spędzać w internecie. Zalecenia precyzują maksymalny czas dzienny korzystania z urządzeń multimedialnych w czasie wolnym, co ważne. Dzieci do drugiego roku życia powinny całkowicie unikać ekranów. W grupie dwa pięć lat limit wynosi według wskazań do pół, od pół godziny do godziny, dla dzieci w wieku sześć dwanaście od godziny do półtora. W przypadku młodzieży w wieku od trzynastego do osiemnastego roku życia zalecany czas to od półtorej do trzech godzin dziennie. W każdym przedziale wiekowym podkreślono, że krótszy czas jest korzystniejszy. Rekomendacje dotyczą wyłącznie czasu, tak jak wspominałem, wolnego. Nie obejmują obowiązków szkolnych.
Urzędnicy zaznaczyli, że urządzenia nie powinny ograniczać snu ani aktywności fizycznej, czy zaburzać rytmu dobowego i rytmu społecznego. Urządzenia mobilne nie powinny znajdować się również przy łóżku dziecka, ale myślę, że i przy łóżku dorosłego również. Ekran nie może być formą pocieszenia ani odwracania uwagi od trudnych emocji. Prawda? We wtorek wieczorem doszło do rosyjskich ataków na Kijów, o czym norweski minister spraw zagranicznych dowiedział się osobiście, ponieważ Norweg odwiedził Kijów i spotkał się z prezydentem Zełenskim. Oboje słyszeliśmy eksplozję i spędziliśmy czas nocy, część nocy w schronach i w piwnicy, komentował na bieżąco. Ale przeżył. To najważniejsze. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym norweska policja wystawiła ponad dziewięćdziesiąt dwa i pół tysiąca mandatów za przekroczenie prędkości. To o trzy procent mniej niż w roku poprzednim. Sukces, ale i tak zbyt wiele, jak podkreśla policja. Policjanci zapowiadają, że w tym roku przeprowadzą liczne kontrole na odcinkach dróg, na których często dochodzi do wypadków. U, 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 the sound of police, u, u. Coraz mniej osób przekracza prędkość. Fajnie, ale coraz więcej osób korzysta z telefonów podczas jazdy samochodem. Nie fajnie. Wyższe mandaty nie zniechęcają ludzi do prowadzenia ciekawych rozmów. Fajnie. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku liczba mandatów wzrosła aż o trzynaście procent w stosunku do roku wcześniejszego. Od piętnastego marca zeszłego roku grzywna za nielegalne korzystanie z telefonu komórkowego, nielegalne, czyli to, że nie można korzystać, za kierownicą wzrosła do dziesięciu tysięcy czterystu pięćdziesięciu koron jeszcze. Po przeprowadzeniu prostego działania matematycznego wiemy, że norweska policja nałożyła kary na kwotę znacznie przekraczającą sześćdziesiąt siedem milionów koron. Warto przypomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mandat za taką czynność wynosił tysiąc siedemset koron. Dalej podsumowujemy miniony rok, który był najcieplejszym rokiem, a jaki kiedykolwiek zarejestrowano w Norwegii. Średnia temperatura była o półtora stopnia wyższa od normy klimatycznej z lat dziewięć jeden, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty rok. W porównaniu z okresem przedindustrialnym, czyli z lat tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset, było to aż o dwa przecinek osiem stopnia więcej. Dużo. Wszystkie miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku były cieplejsze od normy, czyli było cieplej niż być powinno i niż było zazwyczaj. Po raz pierwszy od rozpoczęcia pomiarów nie odnotowano ani jednego miesiąca poniżej średniej. Najwyższe odchylenia wystąpiły w grudniu, kiedy temperatura była o trzy stopnie wyższa od normy oraz w lipcu z odchyleniem dwa przecinek osiem stopnia. Z analiz wynika, że temperatury podobne do tych z dwa tysiące dwudziestego piątego roku i wyższe mogą w przyszłości występować W ubiegłym roku doszło w sumie do dwóch tysięcy pożarów domów, w których zginęło czterdzieści dwie osoby. Liczba ofiar śmiertelnych wzrosła o sześć w porównaniu zarówno z rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak i kolejnym dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jest jednak dużo, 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 dużo lepiej, ponieważ dwadzieścia lat temu średnia liczba ofiar śmiertelnych pożarów domów wynosiła sześćdziesiąt. Trzydziestosiedmioletni mężczyzna z Białorusi został skazany na sto dwadzieścia dni więzienia bez możliwości zwolnienia warunkowego za groźby wysadzenia Zamku Królewskiego w Oslo. Groźby pojawiły się po tym, jak zażądał spotkania z królem i kilkoma członkami rodziny królewskiej, którzy mieli akurat inne rzeczy do roboty. Być może bawili się berłem, tego nie wiem, nie podano również tego w komunikacie prasowym. prasowym. Oni jednak spotkać się nie chcieli, więc on na dokładkę pogroził również wysadzeniem w powietrze budynku Dyrekcji Zdrowia. Przed sądem mężczyzna twierdził, że jest niezrównoważony psychicznie i był pijany. Jednak sąd orzekł, że jest poczytalny i przywalił mu więzienie. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego kolejnego poranka. Zresztą podobnie jak i kolejnego, kolejnego i w zasadzie wszystkich kolejnych poranków również do kolejnego dnia i spotkania z moją Norwegią i ze mną. Trzymajcie się, dzięki, cześć.